O yes, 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 yes! To potem już nie można przestać, nie? Także naprawdę ta gra po prostu yes! Yes! EX, moi drodzy, mamy EX-a! Ej, słuchajcie, moi drodzy, naprawdę wkręciłem się w Pokémon TCG Pocket. Przypominam, że to jest darmowa gierka na telefon. Polska premiera będzie 30 października, ale ja już mogę grać. I dzisiaj sobie zrobimy wielki opening paczek, słuchajcie. I pamiętajcie, moi drodzy, jeśli chcecie, żebym zrobił serię z tej gry, to zostawcie łapeczki w górę pod tym filmem. Jak będzie 1000 łapek, to lecimy dalej z serią, dobra? Stoczyłem już kilka pierwszych treningowych bitew i dostałem w nagrodę punkty, za które mogę otwierać sobie paczki. I teraz tak, czy bardziej celujemy w Pikachu? Czy celujemy w tą paczkę z Charizardem? Tutaj jak sama nazwa wskazuje Charizard, ale również, hej, chociażby Alakazam, Exeggutor, Erika w tych paczkach z Mewtwo. No jak nazwa wskazuje Mewtwo, ale też Venusaur, Gengar, słuchajcie. Słyszałem, że talie na Gengarze są bardzo dobre. Także pocelujemy dzisiaj w Mewtwo. I zanim przejdziemy dalej, szybkie przypomnienie. Jeśli zbierasz prawdziwe karty Pokémon i chcesz kupić oryginalne karty Pokémon w dobrej cenie, to mam współpracę z Pokekarty i od października jak wpiszesz kod KUSHI, to dostaniesz zniżkę na swoje całe zamówienie. Także pamiętajcie, kod promocyjny KUSHI na pokekarty.pl, tam kupujcie karty Pokémon. I zobaczymy, czy uda mi się zebrać w końcu karty na zbudowanie własnej talii, a nie tylko tej talii, którą dają nam na początek. Także lecimy, wielki opening, słuchajcie, czy dropnę jakąś rzadką kartę dzisiaj, czy dropnę też użyteczne karty do mojej talii. Ekans jest ok, Tentacruel, Rattata jest całkiem przydatną kartą. Liljant, dobra, przydatną na start ten Rattata, nie przesadzajmy, 20 obrażeń na początek to nie jest dużo, ale pamiętajcie, że ja praktycznie jeszcze w ogóle nie mam kart żadnych do talii, więc naprawdę potrzebuję łapać się wszystkiego, co tylko mogę zdobyć. To leci do mojego Pokédexu, a tymczasem, słuchajcie, otwieramy kolejną paczuchę. Lecimy dalej na Szczecin, czy możemy skrócić sobie te czekanie? Możemy, bo mamy te takie klepsydry, więc spoko. A klepsydry dostałem za darmo z przechodzenia misji treningowych, walk treningowych, zaraz wam pokażę, jak tam wejść. Ciach, otwieramy sobie paczuchę kolejną i lecimy, moi drodzy. Articuno EX! Yes, yes, yes! Mamy Articuno, mamy EX-a, słuchajcie, EX nie jest ewoluowanym Pokemonem, tylko basiciem. Możemy go od razu, słuchajcie, wystawić i walnąć na przykład za 40, za 2 energie, albo za 80 za 3 energie, plus 10 obrażeń dla któregoś z Pokemonów na ławce, więc całkiem przydatne. Marowak, dobra, może się przydać w naszej walczącej talii. Snom, okej. Cubone też do walczącej talii, czemu nie? Tentacool. Dobra, przynajmniej dropnęliśmy EX-a, więc w sumie nie jest źle. No i do tego EX-a, którego żeśmy nie mieli. Także wpis w Pokédexie. I w sumie jestem ciekaw, na ile mi dzisiaj wystarczy paczek. Mam 150 tych takich klepsydr, więc powinienem na pewno w tym odcinku tak około 10 paczek zrobić. <laughs> Wiecie, zliczenie na szybko to nie jestem najlepszy. Nawet więcej, to wychodzi chyba 14 paczek jeszcze, moi drodzy. Więc na pewno dzisiaj tego otwierania będzie dosyć, dosyć sporo. Pidgeotto, Zebstrika. Zebstrika jest bardzo fajna. Na razie zdążyłem zauważyć, że to jest dobra karta w taliach elektrycznych, bo może zaatakować Pokemona na ławce przeciwnika, więc to jest bardzo przydatna umiejętność. I tam był jeszcze Aerodactyl, dobra, jakoś to przeżyjemy. Już mamy 54 karty w naszym Pokédexie, wow. Pamiętajcie też, że w większości kart potrzebujemy więcej niż jedną sztukę, no bo jednak jak tworzymy talię, to nie chcemy mieć jednej sztuki danego Pokemona w talii, tylko no dwa, tak, żeby po prostu większa szansa, że nam się trafi na rękę. Dobra, otwórzmy teraz paczkę może taką, w ogóle taka ciekawostka, jak się obróci paczkę, zanim się ją otworzy, to karty będą otwierane najpierw od widoku na tył karty. <laughs> Taki po prostu mały detal, a w sumie cieszy, bo ten tył jest naprawdę ładny w tych kartach Pokémon. Lecimy dalej z openingiem, moi drodzy. Yo, Grapploct. Walczyłem z deckiem na tym Grapploccie. Zamieniasz przeciwnikowi aktywnego Pokémona. To może być dosyć przydatne w niektórych sytuacjach. Marowak, Shellder, Heatmor. Ja w ogóle potrzebuję ognistych Pokémonów, bo doszedłem do takiej walki z deckiem na Venusaurze i nie mam po prostu Pokémonów ognistych, żeby pokonać tą talię. A niestety moje walczące Pokémony dostają wpiernicz od trawiastych, bo mają plus 20 obrażeń, jak tutaj widzicie na dole po lewej jest taka ikonka, że plus 20 obrażeń od trawiastych Pokémonów, no niestety. Także raczej jeśli chcę przejść dalej w fabule jakby i przejść do tych takich najtrudniejszych walk z komputerem, żeby odblokować dodatkowe na przykład prezenty, paczki, będę potrzebował jak najwięcej ognistych kart. Jednak spróbować będę chciał dzisiaj zrobić talię po prostu ognistą i zobaczymy, czy wtedy uda mi się wygrać tą walkę na najtrudniejszym poziomie. Dobra, sprawdzamy kolejną paczkę. Eelektross, okej. Clobbopus, Arbok pod talię mroczną, dobra. Grimer. Petlil. Kurczę, dalej bez ognistej karty, niedobrze. O, już mam 80 zebranych kart, słuchajcie. I z tej okazji ciekawostka o 80 numerze w Pokédexie, jakim jest Tentacruel. Jego 80 macek może się rozciągać i kurczyć. Kiedy złapie swoją ofiarę niczym w sieć, to wprowadza trujące żądełka do jego organizmu. No nie chciałbym być przytulony przez takiego Tentacruela z całą pewnością. Aż mi się przypomniało, jak mnie meduza ugryzła w Morzu Czarnym, jak byłem w Bułgarii. Trochę, trochę parzyło. No życie. Może, dobra, wiecie co, to jak ja chcę ogniste Pokemony bardziej, to lecimy teraz z Charizardowymi paczkami. Mogłem o tym wcześniej pomyśleć, ale dobra, nic się nie stało. Poróbmy teraz po prostu te z Charizardem i liczymy na to, że trafi mi się więcej kart ognistych, nie? No i próbujemy. Może nam się uda, słuchajcie, zrobić deck ognisty. Słyszałem też, że wodne deki na przykład są bardzo dobre na Misty. Nie mam jeszcze Misty, ale Misty daje coś takiego, że jakby możesz dołączyć losową ilość energii w jednej turze do swojego wodnego Pokemona. Po prostu rzucasz monetą i tyle, ile razy wyrzucisz z rzędu jakby reszkę, no to tyle dostajesz energii za darmo do wodnego Pokemona. Bardzo przydatne w wielu sytuacjach. Ciekawe, czy dzisiaj dojdziemy do 100 kart w ogóle w Pokédexie. Ja nie wiem, jak oni to liczą. Tutaj w albumie mam jakby 66, tam u góry się pokazuje 64, aha, bo 64 takie diamentowe i dwie takie gwiazdkowe, dobra. A tam było pokazane, że 80 w Pokédexie, także chyba jakoś inaczej to liczą, nie? Do tych takich achievementów, a w albumie jakoś inaczej to jest liczone. Dobra, lecimy kolejne paczki z Charizardem, moi drodzy. Dawajcie jakieś ogniste karty. Co jest, że ognistych kart nie trafiam? Psyduck, Cinccino, Staryu, Kabutops. O, nawet sam się leczy, jak bije Pokemona. Nie najgorsze. Tylko też jest wrażliwy na ataki, kurcze, trawiaste, więc dalej nie pomaga mi to zbyt dużo. Jak widzicie, to wszystko jest free to play. Ja nie zapłaciłem ani grosza za tą grę i dzisiaj otwieram ponad 10 paczek za darmo, także nie jest tak, że to jest takie pay to win od razu, nie? Jednak też można trochę tych paczek otworzyć, przynajmniej na początku, nie płacąc. Zebstrika, znowu ta Zebstrika, może ja zrobię talię na Zebstrikach jednak, słuchajcie. Skoro już mam dwie. O, Ninetales, fajnie. 90 obrażeń za dwie energie, to jest dużo, tylko zrzuca jedną energię niestety. Tylko nie mam Vulpixów, <laughs> więc nie mam jak tej talii zrobić, bo nie mam Vulpixów jeszcze, to jest problem. Ale dobra, ale wiecie, grosik do grosza i będzie kokosza. Myślę, że jesteśmy coraz bliżej możliwości zrobienia jakiejkolwiek sensownej talii powoli. Kilka nawet wpisów do Pokédexu się trafiło, to jest dobrze. 70 kart w albumie. Lecimy kolejną, lecimy, lecimy. Bang. Nie wiem, czy to jest sens w ogóle wybierać jakieś inne tam z tego, to i tak jest losowe, wydaje mi się, więc nawet nie kręcę na ten moment tym. Swana. Okej. Oddish. Gogoat. Tauros. I Hitmonchan. Hitmonchan jest całkiem fajny, bo za jedną energię wali za 30, ma 80 punktów życia, jako basic całkiem dobry Pokémon. Ja w ogóle pamiętam tego Hitmonchana z dzieciństwa, też go miałem. On był z base setu chyba. O, mamy 100 kart, słuchajcie, w kolekcji. Yo, słuchajcie. Numer 100 to Machop. Jego całe ciało złożone jest z mięśni. Mimo że jest rozmiarów dziecka, to może podnieść 100 dorosłych. Coś mi się nie chce wierzyć w te wpisy w Pokédexie, ja mam swoje wątpliwości, <laughs> czy to jest fizycznie możliwe, ale dobra, niech im będzie. Tutaj w albumie 74 karty, dobra, dobra. I zaraz wam pokażę, skąd wziąć za darmo te właśnie klepsydry, żeby samemu też mieć darmowe dodatkowe otwierania paczek. Zaraz do tego dojdziemy. Jest Vulpix, tego potrzebowałem do mojej talii, słuchajcie. A, jeśli rzucisz monetą i trafisz reszkę, to w następnej turze przeciwnik nie może atakować. No, powiedzmy, że to jest w miarę przydatne. Kadabrę już drugiego mam. Mogę myśleć o talii na Kadabrze, tylko jeszcze nie mam abrów, <laughs> więc w sumie nie mogę, okej. Zaraz 9. level też bijemy, moi drodzy. Powoli postępy są. Pograłem trochę wczoraj wieczorem, powiem wam szczerze, późno poszedłem spać. Normalnie się kładę spać tak o 23. Wczoraj prawie o 1 zasnąłem, bo robiłem te walki po prostu. Powiem wam, że wkręca ta gra. Jak już się wkręcicie, jak już robicie pierwszą walkę, nawet z komputerem, to potem już nie można przestać, nie? Także naprawdę ta gra po prostu... Jest! Jest! Charizard EX, moi drodzy, mamy EX-a! Mamy go! Mamy go! Mamy tego EX-a, 180 punktów życia, 60 obrażeń na slashu, 200 na tym ataku Crimson Storm, tylko trzeba rzucić dwie energie. No i to jest stage 2, więc trzeba do tych ewolucji wpierw doprowadzić w trakcie meczu. Jest, mamy kolejnego Vulpixa, już nasza talia na ognistych Pokemonach powoli zaczyna, słuchajcie, nabierać kształtu, także mega mnie to cieszy. I jeszcze Golduck, także ewentualnie pod talię wodną Też mamy już całkiem sporo trafionych rzeczy. Ty no, ale nie wierzę, że tego pięknego Charizarda trafiłem. Ej, dzisiaj mam nawet taką bluzę ognistą, słuchajcie, z Moltresem. Także wszystko wskazuje na to, że musimy tą talię ognistą dzisiaj zrobić, nie? No to lecimy dalej. Jeszcze zrobimy raz, dwa, trzy. Trzy paczki jeszcze zrobimy. I potem próbujemy zbudować talię ognistą i przejść dalej, słuchajcie, w walkach z komputerem. Lecimy, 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 lecimy. Swana. Mankey. Froakie. Rapidash, dobra, przynajmniej coś ognistego. Sizzlipede, dobra, no przynajmniej basic ognisty, więc będziemy mieli co dodać do deka chociaż. Tak naprawdę jeśli mamy ogniste Pokemony, to tą talię trawiastą nawet na farcie możemy pokonać, bo jest nieskończona ilość powtórzeń jakby. I jeśli gościu dobierze słabe karty na start, a my jakieś dobre, to jest szansa, że tak naprawdę na farcie przejdziemy po prostu ten pojedynek. Także tak właściwie każdy basic ognisty w tym momencie jest dla mnie na wagę złota. Lecim, lecim. Klobopusik, miał. Pamiętam tą kartę za dzieciaka. Pamiętam ją doskonale. Payday i jeszcze dociągasz kartę. No, nawet było tak samo wtedy, nie pamiętam, czy to było w jakimś Jungle czy Fossil w oryginalnych kartach Pokémon. Jest kolejny Ninetales. To dobrze, to mnie bardzo cieszy. Jeszcze więcej Vulpixów by mi się przydało i będzie naprawdę dobrze, nie? Wpisy w deksie mają się dobrze. Dobra, i ostatnia paka dzisiaj, chyba że jeszcze przejdziemy walkę i odblokujemy kolejne klepsydry. I na koniec odcinka jeszcze sobie odblokujemy kolejne paczki, bo tak też może się zdarzyć, moi drodzy. No to wtedy jeszcze będzie więcej w tym odcinku. No to sprawdzamy, słuchajcie. Jest Starmie EX, mamy kolejnego EX-a, słuchajcie. I to jest Stage 1, więc nie jest tak ciężko wprowadzić go do walki. Co prawda to jest wodna talia, którą teraz nie musimy robić, ale w przyszłości nam się mega przyda. Poliwag też jest pod wodną talię, spoko, Psyduczek. Pod wodną chyba mam już naprawdę dużo Pokemonów tak naprawdę. I Centiskorch, dobra. To mamy jego pierwszą formę, mamy drugą formę. Próbujemy budować talię, słuchajcie, ognistą. No nasz album już tak wygląda, że prawie połowa albumu zapełniona. Co prawda potem te rzadsze karty będzie ciężej trafić, więc to nie jest tak, że już, wiecie, jestem w połowie drogi do pełnego albumu. Absolutnie nie. I co? Mamy poziom 9. Spoko, dostaliśmy kolejne klepsydry. Patrzcie, to od razu dostanę kolejną paczkę. To mi się podoba. Mówisz, masz, życie jak w Madrycie. To już dzisiaj chyba 14 albo 15 paczka, także duży opening, powiem wam, jak nagranie free to play. Sandslash, Woobat, Primeape, Abra pod psychiczną talię, I Oddish. No kurczę, znowu bez ognistej, życie. Ale kilka wpisów do deksu, bo Abry na przykład nie miałem w ogóle, nie? Primeape'a też. Dobra, tu się wchodzi w talię, moi drodzy. Zrobimy sobie nową talię. Co my tu mamy tak naprawdę? Mamy Vulpixa, dwie sztuki. Ninetalesa też sobie wrzucimy dwie sztuki. Ponitę mamy jedną niestety, tylko to mnie boli. Sizzlipidy mamy dwa. Centiskorche mamy dwa. No Charizard się nie przyda, bo nie mamy Charmandera i Charmeleona na razie, także życie. Heatmor nie jest zły na start, bo 30 obrażeń, więc spoko. To już mamy, teraz dodajmy jakieś karty trenerów. Na pewno Pokeball się przyda, na pewno Profesor. No jest jeszcze Giovanni, który dodaje plus 10 obrażeń, to też może się przydać. No i dodamy chyba też tak naprawdę kilka Pokemonów colorless, nie? Na przykład Kangaskhan się czasem przydaje. Farfetch'd moim zdaniem też jest dobry, bo zadaje aż 40 obrażeń za jedną energię, basic.
Miał ma Paydaya, więc dodaję kartę do ręki, zawsze coś. No i weźmy jeszcze PJ'a, ma 60 punktów życia, żeby tak po prostu zapchać, bo już nie miałem co dopchać do tego deku. No i dobra, jak wchodzimy tutaj w walki i wybierzemy solo, no to przeszedłem na razie tak, wszystkie na poziomie początkujący, średnio zaawansowany, zaawansowany i teraz jestem na walkach ekspert. Tutaj muszę pokonać ten deck z Venusaurem, jest ciężko, ale spróbujemy ognistą talią. Powinno być łatwiej, no bo ognista pokonuje trawę, nie? Także próbujemy, moi drodzy. To zaczyna? Kurde, ja zaczynam. Wolę, jak zaczyna przeciwnik, bo my w pierwszej turze i tak nie możemy dodać energii. Dobra, dajmy sobie tego Sizzlipeda na początek, bo jeśli on będzie miał trawiastego Pokemona, który jest wrażliwy na ogień, no to fajnie, bo na początek zadamy mu zamiast 10 to 30 obrażeń, nie? Tak, on ma tego Executa. To dobrze, bo dostanie dużo więcej obrażeń, nie? Jeszcze mamy profesora. Kurczę, no szkoda, że my zaczynamy, bo tak naprawdę nic nie zrobimy w tej turze. Sobie co najwyżej dobierzemy więcej Pokemonów. Kolejny Sizzlipede. Rzucimy sobie profesora, żeby dobrać kolejne dwie karty. Możemy wystawić coś na bench ewentualnie. O, jeszcze jednego Pokebola rzucę. Profesora już nie mogę, bo supporter jeden na turę tylko. Dobra, wystawimy sobie tego Sizzlipeda drugiego też w razie W. Jakby nam się trafiła ewolucja, to będzie drugi też do ewoluowania. No i w tej turze, no już nic nie zrobimy. A on ma chamski deck, bo może sobie zrobić ewolucję w Executora EX, który ma taki atak za jedną energię, że wali za 40 plus drugie 40, jeśli rzuci monetą reszkę. No to to jest, kurczę, takie trochę, trochę mocne, powiem szczerze. Także liczę na to, że po prostu na początku on nie ma tego Executora, nie zrobi tej ewolucji od razu w pierwszych turach, a my będziemy mieli czas na to, żeby no jakoś tam zbić mu te pierwsze jego Pokemony, nie? Dobra, jest Ponyta, jest Ninetales. Jest Ninetales, to dobrze akurat, że jest Ninetales. Jak trafi nam się Vulpix, to będzie ewolucja, nie? Dobra, ale na razie musimy walić tym, co jest. Lecimy atak i zobaczycie, jest 30 obrażeń zamiast 10, nie? No bo jednak ogień pokonuje trawę i to jest cała różnica tak naprawdę. Kurde, już ma ewolucję, no tak szybko, nie? Nie wiem, czy już nie poddać tej walki i nie spróbować jeszcze raz w tym momencie. Patrz, i od razu rzucił jeszcze 80 obrażeń, nie? I tak bym je ścisnął na hita i tak, ale to kurczę, smutne takie, nie? Dobra, zacznijmy to jeszcze raz po prostu. Może tym razem nam się trafią lepsze karty, a jemu gorsze. Mamy Heatmora teraz na start, to jest dobrze akurat. Tylko on ma Kangaskhana. On losowo rzuca dwie monety i za każdą reszkę 30 obrażeń, więc w tym przypadku no 0 obrażeń, na szczęście. Tutaj na Centiskorchu ten Fire Blast no jest to 30, ale 4 energie, nie? To jest dużo. Możemy już powoli gdzieś tam rozstawiać się z tym Centiskorchem. A póki co musimy jakoś poradzić sobie z tym Kangaskhanem nieszczęsnym, nie? Kurde, już ma Executora, ty w drugiej jego turze już robi te egzekutory, które mają 160 punktów życia po chamsku. Kurde, trafił jedną reszkę, nie? Będą obrażenia. Dobra, ja się rozstawię tak naprawdę z Ninetalesem na początek, bo on ma 90 obrażeń za dwie energie, to łatwiej będzie nim wejść. Tak naprawdę tutaj jest 160 punktów życia na egzekutorze, on ma jeszcze taką kartę, która leczy mu te egzekutory po chamsku. No wiecie, nikt nie powiedział, że przejście walk na poziomie ekspert będzie proste, tak naprawdę grając tą grę od 2 dni i mając dopiero bardzo mało kart tak naprawdę do dyspozycji, do budowania talii. No, rzuciłem sobie takie dosyć trudne wyzwanie na początek, ale chcę przejść dalej, żeby odblokować kolejne, wiecie, nagrody i mieć te darmowe paczki kolejne już. Dobra, rozstawiliśmy się z Ninetalesem, bo już ma dwie energie. Tak naprawdę możemy tutaj powoli robić sobie Centiskorcha na ławce, chociaż on i tak nie ma energii, więc ja nawet go nie ewoluuję teraz, bo nie ma po co jakby. Kurde, mogłem wejść w tej turze i rozwalić mu już Kangaskhana, dobra, ale to nie jest takie ważne. Mogłem wycofać Heatmora, dodać energię do Farfetch'ta i jednak ścisnąć go w tej turze. No jednak warto, jak masz możliwość w jedną turę kogoś ścisnąć zamiast w dwie, to warto, nie? Bo dając mu czas, on się może rozstawić i zaraz może jeszcze Venusaur na przykład wejść u niego. Też ma Venusaura i X w tej talii, więc to już by było przekichane, jakby jeszcze miał Venusaura, nie? Rozstawionego. Dobra, on akurat nie trafił żadnych obrażeń, więc nasze szczęście, tak właściwie można powiedzieć. My mamy Pokebola, oczywiście jak trafiamy taką kartę, to od razu jej używamy, bo tak naprawdę ona wyciąga kartę z naszej talii. Nawet jak nie potrzebuję Basica, o, mam Vulpixa. Nawet jak nie potrzebuję, to w tym momencie zostało mniej kart w mojej talii, więc większa szansa, że trafię w następnej turze kartę, którą potrzebuję, nie? Dobra, nie dodałem energii. Dobrze, że nie wyłączyłem tego powiadomienia. To dodamy sobie energię już do Sizzlipeda, będziemy powoli ładować tę energię. Może w tej walce dojdziemy do momentu, gdzie będziemy mieli te 4 energie na jego ewolucji i będziemy walić wtedy po ile? Tutaj gdzieś miałem podgląd karty. W ogóle nasza pierwsza ta, zbita karta, nie jest źle. Tutaj mam podgląd, że Centiskorch wali za 130. To tak naprawdę plus 20 za ogień, no to tego egzekutora dalej by nie miał na hita. Dalej by zostało mu 10 punktów życia niestety. Dobra, rzucił orła, a nie reszkę, więc 40 obrażeń. Heatmor przeżył. Heatmor przeżył, my ładujemy energię w sumie na Sizzlipeda. Możemy nawet go już ewoluować, trochę nam to oczyści rękę, będzie wszystko bardziej przejrzyste. Fajnie, że ten Combustion zada 50 obrażeń zamiast 30. On się może wyleczyć. Zapewne ma kartę na ręce, która go leczy za energię trawiaste. Zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Kurczę, już jest tam Ivysaur naładowany. Tak, 50 mu wyleczyła Erika. Erika leczy, no niestety, trawiaste Pokemony. Także nasz Heatmor pada. Nawet jakby miał pełne życie, to by padł na hita. Także mamy po jednym punkcie. O, co robić, co robić? No wiadomo, że Ninetales teraz wejdzie tak naprawdę. Będzie walił Flamethrowery. Tracił energię, co prawda, ale wejdzie obrażeń 110 na turę, nie? Czyli nie tak źle. Plus nawet jak on wyrzuci reszkę, to i tak zada nam 80 obrażeń zamiast 90 potrzebnych, które jest do zbicia w sumie Ninetalesa, więc przeżyjemy co najmniej jedną turę. A, zapomniałem, ja nie wyłączam sobie tego ostrzeżenia, że zapomniałem wystawić energię, bo no bo widzicie, bo zapominam o tym, a gra mi przypomina na szczęście, więc to jest dobre. Dobra, dajemy Flamethrowera, odrzucamy jedną energię. 110 obrażeń. Ciekawe, czy on ma Erikę. W sumie nawet jak ma Erikę, to wyleczy sobie 50. Ma Venusaura. Yo, ma Venusaura. Jak mnie to boli, że on ma te Venusaury wszystkie, nie? Jeszcze ma X-Speeda, może się wycofać teraz. Bez kosztu. Kurde, i wejdzie Venusaurem. I 60 Razor Leafa, nie? Yo, mamy duży problem. Że się rozstawił z tymi Venusaurami, to jest ten problem, nie? Ja nie mam żadnego EX-a w talii, on ma 3. No to jest też chamskie, nie? No ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Dobra, rozstawmy się w międzyczasie z Vulpixem też. W sumie jak chcemy zadać obrażenia na tym Ninetalesie, ewentualnie mogę się nim wycofać i wejść już Centiskorchem, to oszczędzę mu jedną wygraną nagrodę. Fire Blast zada 150 obrażeń. Tak źle i tak niedobrze. Czekajcie, muszę to policzyć sobie w głowie szybko. Dobra, dawaj. Zostawiamy Ninetalesa, poświęcimy go. W tym sensie, że on w następnej turze padnie, ale w tej zada chociaż 110 obrażeń. I teraz tak, on albo wycofa tego Venusaura, albo nie wycofa, nie? Nie wycofał.
I się leczy za 30, dział 110. Ciekawe, czy ma Erikę. Raczej już, no już nie może jej użyć, bo już zadał obrażenia. Atak kończy turę, więc już nie może jej użyć i tak. Ty, ściśniemy mu Venusaura. Ty, dobrze, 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 dobrze. Patrzcie. No ściśniemy mu tego Venusaura. Supportera możemy użyć, ale nie chcemy chyba, wiecie? Możemy Giovanniego, ale nie ma sensu w tej turze. Oszczędzimy go sobie na kolejną turę. 150 obrażeń, jest! Venusaur leży! I dostaliśmy 2 punkty za to, że zbiliśmy Jexa. Mamy to, słuchajcie, udało mi się zbudować ognistą talię, udało mi się przejść to wyzwanie. Ale to jest, słuchajcie, satysfakcjonujące, ale ta gra w ogóle wkręca, nie? Patrzcie, i zaliczyłem jeszcze wszystkie tam questy, wyzwania, super. Dostałem 100 expa, punkty do kolejnej paczki. To teraz tak, kolejna talia, którą musimy pokonać, to jest Charizard EX. Kurde, no tutaj by się przydały trawiaste Pokemony. Nie, wodne, wodne. Co, robimy wodną talię? W sumie mogę, mam dużo kart wodnych, tylko otwórzmy sobie jeszcze jedną paczkę. Dobra, zróbmy paczkę jedną z Pikachu. Może coś jeszcze dropniemy wodnego. W sumie tak naprawdę i tak są wszystkich typów Pokemony we wszystkich paczkach chyba, więc to niewiele daje, że ja wybrałem akurat Pikachu, ale zawsze coś, nie? No może tego akurat Blastoise'a dropniemy. Brock. Zabierz dwie energie walczące i dodaj do Golema albo Onixa. Petlil, Wooloo, Electabuzz, Grapploct. Żadnej akurat wodnej karty się nie trafiło. No życie, życie. Dobra, spróbujmy stworzyć talię wodną. Możemy na Starmie zrobić, bo mamy tak, patrzcie, co mamy. Mamy 3 Staryu. A, można tylko dwie karty, nie wiedziałem w sumie, że tutaj dwie można, a nie trzy. Basiki, szkoda. Ale mamy Starmie i mamy Starmie EX, więc spoko. Mamy w ogóle Articuno EX, więc to też jest mega spoko. Mamy Psyducki i Goldaka, więc to też jest spoko. Dodajmy jeszcze jakieś basiki takie typu normalnego. Myślę, że standardowo tego Kangaskhana i tego Farfetch'ta. I potem też pewnie będziemy musieli coś dorzucić, no bo jednak trzeba mieć 20 kart w talii. Dobra, Pokebole wiadomo, Profesory wiadomo, Giovanni wiadomo. No jeszcze 5 kart musimy dorzucić, jakieś zapchaj dziury. Może Tentakule, może Miał i może Ratata. Także kolejna walka na poziomie eksperta. Próbujemy, słuchajcie, z tym Charizardem. Tylko wybieramy talię wodną. I ja będę drugi, więc to dobrze, bo wtedy w mojej pierwszej turze już mogę dać energię atakować. Kurde, damy sobie Kangaskhana na start chyba, wiecie? To da nam trochę czasu, bo on ma 100 punktów życia, także spoko jak na Basica. Da nam trochę czasu, żeby się rozstawić z innymi Pokemonami, nie? Moltres EX od razu! A co on robi? Inferno Dance? Dodaje energię po chamsku sobie, yo! Kurde. Będzie ciężko, jak on na start już ma Moltresa, nie? Jeszcze drugiego ma Moltresa. Uuu, to walka będzie ciężka. Już to widzę, że będzie ciężka, nie? Dobra, dajmy energię Kangaskhanowi, rozstawmy sobie Staryu. W ogóle wrzućmy sobie profesora przede wszystkim. No i co, rzucamy monetą, nie? Albo wejdą obrażenia, albo nie wejdą, nie? Dobra, 30 weszło. Zawsze coś. No i on teraz sobie zrobi tego Inferno Dance'a, doda sobie energię. Tylko rzuca trzema monetami. Za każdą monetę dodaje jedną energię.
Kurde, ale dużo sobie dodał. Do tamtego drugiego Moltresa sobie dodał. Jak chamsko. No życie, życie. My w sumie też zaraz będziemy mieli EX-a. W następnej turze możemy już EX-em wchodzić, nie? Patrzcie, a ten Moltres jest wrażliwy na kurczę prąd, a nie na wodę. A ja wodną talię zrobiłem. Będę musiał elektryczną talię pewnie zrobić. Dobra, to trochę wtopa, ale jakoś to przeżyjemy. Rzućmy sobie Pokebola. Ogółem moim zdaniem zawsze warto rzucić od razu Pokebola, jak go tylko trafisz, nie? No bo wtedy, tak jak mówię, zmniejsza się ilość pozostałych kart w talii, więc większa szansa, że dropniesz coś w następnej turze, co potrzebujesz, nie? Dizzy Punch. A w następnej turze go wycofamy, nie? Kurde, ty. Dobra, już myślałem, że nic nie trafi. Dobra, mamy 80 obrażeń zostało życia, a mój Starmie zadaje 90. To jest dobra wiadomość, nie? O, znowu sobie energię dobiera po chamsku. Jedną na szczęście tylko. No a tam już ma 3 na tamtym, kurde, Moltresie. Ale chyba to przeżyjemy, słuchajcie. Chyba nie będzie źle. Ja jeszcze tutaj będę miał Articuno, zobaczcie. Fajnie nam ta tura zaczyna wyglądać, bo jest Starmie. Jest w ogóle teraz tak, jeszcze energia dla Starmie. My sobie zaczniemy rozstawiać powoli tego Articuno tutaj. Też mamy EX-a, co prawda jednego należycie. Tutaj wycofamy. Ty! On kosztuje 3 energie, żeby się wycofać. Ja to nie mogę go wycofać, nie stać mnie. A nie mam tej karty X-Speed, jakbym miał, to bym dodał do talii, bo ona sprawia, że w tej turze możesz za darmo wycofać. Akurat by się mega przydała, no ale nie mam jej, jeszcze nie trafiłem z boosterów, nie? Także jedyne co możemy robić, to dalej walić tym Kangaskhanem, w międzyczasie rozstawiać sobie energię, no i tyle, nie? Kurde, no tu by się bardzo przydała ta karta. X-Speed, spoko karta. Ty, fajne obrażenia nam weszły teraz, 60 obrażeń będzie. To już prawie jest padnięty u niego ten Moltres, nie? A u nas jeszcze nic nie jest padnięte, więc dajemy radę. Ty, ja mam takie przeczucie, że ja mam w ogóle szansę wygrać tą walkę, chociaż wziąłem wodne Pokemony, a powinien był wziąć jakby elektryczne bardziej. Podmienił sobie poczka, wejdzie teraz Heat Blastem za 70. No tak naprawdę ja muszę poczekać, aż on mi zbije Kangaskhana, bo szkoda energii w tym momencie, żeby... No i tak bym nie dobił do tych trzech, które są wymagane na wycofanie, więc mogę sobie ładować w tym czasie Articuno co najwyżej. Starmie jest naładowany. Weźmy znowu tego Dizzy Puncha. Kurde, będą obrażenia? Będą. Będzie 30. Nie, nie poddajemy się, bo dobrze, dobrze nam idzie, to dużo powiedziane, ale jest szansa tutaj, słuchajcie. Charizard EX już jest u niego. On nam ścisnął. Dobra, ale pamiętajcie, że są 2 punkty za zbicie EX-a, nie? My musimy nie dopuścić, żeby nam padł ten Starmie, nie? Musimy nie dopuścić całkowicie do tego, bo od razu przegramy. Dobra, ładujemy energię na Articuno. Na ławkę na razie nic nie wystawiam, bo nie ma sensu. Dajemy Hydrosplasha, będzie obrażeń 90, ja mu zostanie 20 punktów życia. Możliwe, że wycofa go, żeby uniknąć stracenia, wiecie, punktów. Nie, nie wycofał. A, robi tę energię do Charizarda.
Kurde. Chyba jestem w czarnej D. Oj, chyba przegrałem tą walkę już. Nie, nie przegrałem. Bo teraz słuchajcie, o co chodzi. On ma jeden punkt z trzech. Jak zbiję mi EX-a, przegrywam grę. Natomiast Charizard bije za 200. Każdego mojego Pokemona ma na hita. Jedyne, co mogę zrobić, żeby przetrwać tą grę, zmienić sobie Pokemona na takiego, który nie jest EX-em, więc będzie za niego jeden punkt zamiast dwóch. No na przykład Farfetch'd, nie? Damy mu energię, zamienimy sobie Starmie. On ma Retreata za darmo, co ciekawe. Ty, dobrze to rozkminiłem, patrzcie, Leak Slap, zbijemy Moltresa, dostajemy 2 punkty. Teraz cokolwiek mu zbijemy, wygraliśmy, nie? Czy to będzie EX, czy nie EX. On nam zbije Farfetch'da, raczej slashem, bo... Tak, slashem, bo tak by stracił energię. To mnie nie ratuje chyba, nie? Kurde, bo on w następnej turze może i tak energię dobrać. A Blizzard co mi da? 10 obrażeń na bencha. Kurde, za mało obrażeń na bencha. Przegraliśmy. Nie gadaj, że przegraliśmy to. Jakby dawał 20 obrażeń na bencha, nie? Kurde, felek. Yo. Patrz, ja bym to miał rozpykane, nie? Bo jakby Moltres miał 10 życia zamiast 20, nie? Nie, już nie da się wygrać tego, nie? Nawet Blizzardem, wiesz, my wejdziemy za 80, on dostanie 120 obrażeń, zostaje mu 60. Wejdzie Crimson Stormem, przegraliśmy. No mógłbym się podać w tym momencie, bo to już nie ma sensu, ale wam pokażę jakby co się stanie jako walor edukacyjny. Widzicie? No i on mnie dobije, nie? Na hita za 200. Kurde, ten Charizard jest niebezpieczny, nie? Mega trzeba na niego uważać. No byliśmy blisko, było bardzo blisko. Już naprawdę w następnej turze byśmy wygrali, nie? No ale tak jest, że trzeba do niektórych tych walk podejść po kilka razy. Zwłaszcza na początku, jak mamy słabe jeszcze talie tak naprawdę, nie? Ale powiem wam, że gra mnie niesamowicie wkręciła i naprawdę mi się dobrze gra. Także myślę, że jak tylko gra wyjdzie w Polsce, to naprawdę się w nią wkręcicie. Dajcie znać, czy będziecie grać w TCG Pocket. Tymczasem łapeczka w górę, subskrypcja i zobaczcie inne filmy na moim kanale. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, cześć!